A to wielka tajemnica.
Będę się kierowała rozsądkiem i sercem.
Na Trzaskowskiego.
Na Dudę.
Dlaczego?
No jednak na Dudę. No nie umiem tego wyjaśnić, ale na Dudę.
Na Trzaskowskiego.
Dlaczego?
Bo mi się podoba. Jako człowiek, który będzie reprezentował Polskę.
Andrzeja Dudę.
Dlaczego?
No myślę, że dobry kandydat i no, na pewno lepszy jak Trzaskowski.
Znaczy na... No.
Rafał Trzaskowski, tak?
Tak.
Dlaczego?
Co? No po prostu no, trzeba by jakieś zmiany, nie?
Na Andrzeja Dudę.
Trzaskowskiego.
Ja idę i głosuję na Dudę.
Dlaczego?
Bardzo mi się podoba.
Trzaskowskiego.
Dlaczego na Trzaskowskiego?
No tak uważam.
Ja nie głosuję. Nie idę oddać głosu.
No ja też nie idę oddać głosu, nie.
Dlaczego nie?
No nie wiem, no tego. Nie idę i nie wiem.
Jeszcze jestem niezdecydowana na kogo.
A tak, gdyby pani miała wskazać na szybko.
Nie powiem.
No, tajemnica, ja nie powiem na kogo.
Ale gdyby ze wskazaniem.
No to na Trzaskowskiego.
Nie idę do głosowania.
Jestem na razie pewny i nie będę zdania dawać w tej sprawie.
Gdybyś miał wytypować dzisiaj.
Trudne pytanie i niestety nie ma takiego ostatecznego głosu jeszcze.
Oczywiście, że na Rafała Trzaskowskiego.
Dlaczego?
Ponieważ jest dobrym kandydatem na prezydenta.
Głosowałem i będę tak głosował.
Ale dlaczego na Dudę?
No, mi się widzi i on coś zrobił, nie?
Jeszcze się nie zdecydowałam, także nie odpowiem panu.
To jest ciężkie pytanie i naprawdę nie mam pojęcia.
Pewno na pana Trzaskowskiego.
Dlaczego?
No to taki człowiek jest troszeczkę inny, jak zawsze był prezydent Duda. Też obiecuje, ale aczkolwiek może będzie troszeczkę inaczej, jak jest.
Nie typuję.
Nie dowiemy się.
Nie, niestety.
Ja nie wiem, jeszcze niezdecydowany.
Pani?
Ja też nie.
Niezdecydowana.
Raczej na Dudę.
Dlaczego?
Nie wiem dlaczego, no bo już był, to już niech będzie, no.
Trzaskowskiego.
Dlaczego?
Ponieważ wydaje mi się, że będzie lepszym prezydentem jak Duda.
Na Dudę.
Już mówiłam, że na Andrzeja Dudę, że na Andrzeja Dudę. Mówiłam, że zagłosuję na niego. Także praktycznie już podjęłam decyzję. Podjęłam. Taka jest prawda.
Na Dudę, no wiadomo, że pomaga rodzinom, wspiera trochę.
To jest raczej głosowanie przeciwko niż za kimś, więc chyba oczywista sprawa.
Ale gdybyś miał dzisiaj wytypować?
Myślę, że Trzaskowski.
Dlaczego?
Myślę, że jego program jest taki no dość... No jeszcze wiadomo, jako prezydent nie może za dużo zrobić, ale jego argumenty przemawiają do mnie.